W samym sercu betonowej dżungli, na uboczu cywilizacji, spotykają się dwa stada. Widzimy ich. Samce alfa, samce beta, samce załatwię ci wszystko i samce kurwa, patrz w ziemię. Ich oczy błyszczą, nie od inteligencji, ale od adrenaliny. Oba stada prezentują klasyczne postawy dominacyjne. Głośne wrzaski, machanie rękami ponad głowami, podskoki w miejscu, rozkładanie rąk w geście. Co jest kurwa? I tu warto zauważyć coś osobliwego. Obie strony, choć niby opozycyjne, w jednej rzeczy są zadziwiająco zgodne. Z szyi niemal wszystkich zwisają krzyże. Na bluzach, na koszulkach, gdzieś między godłem a hasłem śmierć wrogom ojczyzny pojawia się słowo Bóg. Czasem drukowanymi, czasem gotykiem, czasem stylizowane na graffiti. Okazuje się, że wszystkie te małpy są religijne. Oczywiście na swój sposób. Z różańcem zamiast myśli, z modlitwą jako zaklęciem przed uderzeniem, z wiarą sprowadzoną do sloganu. Wszyscy wierzą w tego samego Boga, który napierdalał wrogów z równą gorliwością, w tę samą świętość, która błogosławi pałkę, ale nie dialog. Religia jako wspólny mianownik przemocy, modlitwa jako preludium do wpierdolu. Amen i do przodu. Mimo wielu podobieństw nie wiadomo dokładnie, co dzieli te dwa stada. Może terytorium, może samice, może memy, a może tylko kolor szalika. Może to, że ktoś spojrzał nie tak na tatuaż Matki Boskiej na łydce. Obserwujemy zachowania klasyczne dla samców pełnych agresji. Rozstawiają nogi szerzej niż normalnie, napinają ramiona, rozciągają bluzy z orłem. Języki przestają służyć komunikacji. Z gardła wydobywa się tylko seria niskich, nieartykułowanych wrzasków. Kakofonia. To nie jest rozmowa, to nie negocjacje, ani debata. To transmisja gniewu, demonstracja. Próba zastraszenia przeciwnika przez hałas i teatr. Zjawisko osobliwe z perspektywy biologicznej. Bo choć ten gatunek ewoluował przez miliony lat, choć rozwinął zdolność mowy, abstrakcyjnego myślenia, a nawet stworzył narzędzia, sztukę i memy, to w takich momentach wygląda, jakby mentalnie pozostał w tej samej jaskini. Jedyne, co się zmieniło, to fakt, że jaskinie mają teraz gładkie ściany, klimatyzację i Wi-Fi. Nazwano je domami, ale nie łudźmy się. To wciąż ta sama konstrukcja lęku, dominacji i podziału. Ten sam krąg, nasze, obce, my, oni. Z biologicznego punktu widzenia cud. Homo sapiens, niejaka korona stworzenia. Twórca internetu i wibratora nagle redukuje się do mięśni i wrzasku. Z całego dorobku cywilizacji zostaje tylko wycie i bluza z orłem i święte przekonanie, że to walka o wartości. W rzeczywistości to pojedynek memów, pojedynek naklejek na samochodzie, taniej symboliki i szybkiego lajka od ziomka z osiedla. Krzyż kontra krzyżyk wyborczy. Mózg kontra, a nie, mózgu już dawno brak w tej bitwie.
A potem wracają do domów, do jaskiń z telewizorem 4K i patriotycznym ręcznikiem. Opowiadają rodzinie, że byli świadkami historii, że tak trzeba było, że bronią Polski. Tymczasem to był po prostu klasyczny, zwykły, bardzo prosty akt agresji, którą ten gatunek obciążony jest genetycznie. Nie ma w tym żadnej filozofii. Ewolucja biologiczna nie nadążyła za prędkością głupoty kulturowej. A może to głupota po prostu ewoluowała szybciej. W bardziej kolorowym opakowaniu, z lepszym PR-em. Religijnym, patriotycznym, kulturowym. Miłowaniem bliźniego z własnego stada, aby wiedzieć, kogo napierdalać. Bo dziś, kiedy sapiens bije się z sapiens, to już nie o dostęp do wody, nie o terytorium, nawet nie o samicę. Dziś biją się o memy, hasła, urojenia i krzyżyki. A potem wracają do swoich jaskiń, włączają światło i mówią, że to był ważny dzień dla demokracji. Teraz oba stada stoją naprzeciw siebie. Ich ciała napięte, szczęki zaciśnięte, karki sztywne. Rzucają obelgi, wrzeszczą, wymachują rękami. Ktoś kopie w puszkę po napoju energetycznym, inny poprawia czapkę z daszkiem. Ktoś modli się do Boga, żeby pomógł mu wjebać komuś szybciej niż grawitacja. To rytuał. Zaraz będzie starcie. Rozpoznajemy największych prowodyrów. Czytaj krzykaczy. Jeden ma sygnet, drugi patriotyczny tatuaż, trzeci bluzę z napisem Bóg, honor, ojczyzna. Jego oczy są pełne ognia i IQ akumulatora. Inni mówią mu Karol. Wtedy następuje moment krytyczny. Nie cisza. Cisza to luksus myślenia. A tutaj tylko zawieszenie. Napinają mięśnie. Ostatnie co kurwa unosi się jak dym po pożarze mózgu. Palce zaciskają się na czymkolwiek. Kij, butelka, krzyż, naszywka. Znany już nam samiec o imieniu Karol wciąga snusa. Reszta wiwatuje z uznaniem, krzycząc głośno doktor Nawrocki. To chyba hołd wobec przywódcy. I nagle eksplozja, ryk, rzut, cios. Wszystko jednocześnie. Samce rzucają się na siebie z furią podgrzewaną przez instynkt stadny. Walą pięściami, kopią leżących, chwytają za kaptury i uderzają o chodnik, jakby to była ich wersja argumentu. Nie ma już słów, tylko odgłosy walki, uderzenia, krzyki, czasem cytat z apostoła. Pomiędzy stadem biało-czerwonym, a stadem tylko czerwonym, linia frontu to zaledwie krawężnik. W oczach każdego z nich brak refleksji, a na ustach banialuki o honorze, ojczyźnie i dużo jebać tych i tamtych. Homo sapiens, naczelny, zdolny do języka i miłości, ale krzywdzić umie lepiej niż kochać. A teraz wisienka na torcie darwinizmu. Jeden z nich z krwią na bluzie z orłem jest, uwaga, prezydentem pewnego kraju w samym środku cywilizowanej Europy. Wybrany przez większość. Nie dlatego, że coś rozumie, nie dlatego, że coś potrafi, ale dlatego, że najgłośniej krzyczał, najtwardziej walił i najchętniej klepał się po krzyżu. Bo oto nastała era małpy jaskiniowej z kontem na TikToku. Małpy, która wie, że nie trzeba budować, wystarczy napierdalać, a potem podać to jako wartość narodową. I niech was nie zwiedzie, że ubrany w garnitur, pod spodem dalej ma pałkę, a w duszy tylko echo własnych wrzasków, wbitych mu do łba przez księdza, który gorliwie jak nikt inny podsyca plejstoceńską cechę małpiego mózgu. Agresję. Gratulacje, Sapiens. Wygrałeś wybory. Wracasz do jaskini. Tyle, że z urzędem.
Hashtag. PrezydentZBitwyWZagajniku StrzeżSięMałpyJednejKsiążki ToNieMójPrezydent. NarodowaJaskinia ZamiastArgumentówKrzyż JęzykNienawiściMaFlagę. WciążMałpyRządzą, PlejstoceńskiMózgWygrywa.